Twoje milczenie było krzykiem, którego nikt nie potrafił usłyszeć. Cisza, która paliła od środka. Nie dlatego, że nie miałaś słów, nie dlatego, że nie wiedziałaś, co powiedzieć, ale dlatego, że każde słowo w tamtej chwili wydawało się zbyt małe, zbyt słabe, zbyt kruche, by unieść ciężar, który niósł twój oddech. Ludzie patrzyli i myśleli obojętność, ale w tobie to była rana, otwarta, krwawiąca. Nikt jej nie widział, a jednak zjadała cię od środka. Se to dotknęło cię teraz, zostaw lajka i napisz swoją cidadę. Chcę wiedzieć, jak daleko docierają nasze słowa. Idźmy dalej. Twoje ciało pamięta. Nie tylko głowa, nie tylko wspomnienia. Ciało pamięta wszystko, czego nie powiedziałaś. Każde spotkanie, w którym dłonie drżały pod stołem, każde nic się nie stało, które przykrywało ocean. Każde spojrzenie spuszczone w dół, żeby nikt nie zobaczył prawdy. Milczenie nie było wyborem. Milczenie było mechanizmem, żeby przetrwać. A jednak ci, którzy widzieli tylko powierzchnię, uznali to za chłód, za dystans, za obojętność. To boli, bo nikt nie widzi, ile odwagi potrzeba, by nic nie mówić. Jak ogromny jest ciężar ciszy, którą trzymasz w płucach. Jak wiele razy język chciał wyrwać się na wolność, a ty go powstrzymałaś, bo bałaś się, że twoje słowa zostaną zdeptane, ośmieszone, wymazane. Se ta decyzja musiała być teraz. Jaka byłaby twoja? Powiedzieć od razu, czy czekać na potwierdzenie? Odpowiedz mówię albo czekaję. Kontynuujemy. Pamiętasz noce, gdy nie mogłaś zasnąć? Nie dlatego, że nie byłaś zmęczona, ale dlatego, że ciało drżało, a myśli wbijały się w głowę jak igły. Insomnia, która nie mijała. Węzeł w gardle podczas spotkań, kiedy temat dotykał zbyt głęboko. Unikanie spojrzeń, bo bałaś się, że jedno spojrzenie odkryje całą twoją prawdę. Insomnia, która nie przechodzi. Węzeł w gardle na zebraniach. Unikanie kontaktu wzrokowego, gdy temat dotykał za bardzo. Widzisz? To nie jest wymysł. To nie jest przesada. To jest pamięć zaklęta w ciele. Twoje ciało woła, kiedy usta milczą. Twoje serce wali jak młot, kiedy próbujesz wyglądać spokojnie. Twoje dłonie drżą, kiedy nikt nie patrzy. I oni mówią, ona jest zimna, ona nie czuje, ona ma wszystko pod kontrolą. A w środku burza, której nikt nie zna. Twoje milczenie było językiem, którego nikt nie nauczył się rozumieć. I może właśnie dlatego rana wciąż jest otwarta. Bo cisza, zamiast chronić, stała się dowodem przeciwko tobie. Stała się maską, którą ludzie odczytali źle. Nie jesteś obojętna. Nigdy nie byłaś. Ty płoniesz, ale w ciszy. Ty krwawisz, ale bez świadków. Ty walczysz, ale w ukryciu. Oddychałaś ciężko nocami, kiedy nikt nie widział. Przełykałaś niewypowiedziane słowa, aż bolało całe gardło. Zaciskałaś dłonie, żeby nie drżały publicznie. A potem wracałaś do domu i mówiłaś do siebie w myślach to, czego nigdy nie wypowiedziałaś na głos. I oni mówili zimna, dystans, obojętność.
Nie widzieli, że cisza była twoim krzykiem. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz, tylko uznaj. Wiesz, co boli najbardziej? Że czasem sama zaczynasz wierzyć, że jesteś taka, jak cię opisują. Że cisza to chłód, że brak słów to pustka. Ale to kłamstwo. Twoja cisza to żar, który trawi od środka. To ciężar, który nie pozwala spać. To ogień, który nie gaśnie, choć świat nie widzi płomienia. I właśnie w tym tkwi dramat. Ty wiesz, co nosisz w sobie, ale oni widzą tylko to, co na zewnątrz, a zewnętrze nie zdradza, jak bardzo boli wnętrze. Twoja rana nie potrzebuje potwierdzenia z zewnątrz, by być prawdziwa. Ona istnieje, jest głęboka. I to, że świat jej nie rozpoznaje, nie czyni jej mniej realną. Pamiętaj, każdy oddech, który wziąłeś w ciszy, był wyborem przetrwania. Każde niewypowiedziane zdanie było tarczą. Każde nic było w rzeczywistości wszystko, ale tarcza z czasem staje się więzieniem. I to więzienie zamyka cię w sobie. Ty wiesz, że musisz znaleźć sposób, by otworzyć drzwi, bo jeśli nie, rana nigdy się nie zagoi. Twoje ciało już to mówi, bez słów. Drżenie rąk, suchość w ustach, bóle głowy, których nie potrafisz wytłumaczyć. I ta cisza coraz cięższa. Oddychaj, nie musisz odpowiadać teraz, tylko uznaj. Wiesz, cisza może być potężna, może być mieczem, może być ochroną, ale kiedy zamienia się w ciężar, zaczyna cię łamać. I to, że inni tego nie widzą, nie zwalnia cię od prawdy. Ty wiesz, twoje wnętrze wie, więc przestań wierzyć, że milczenie równa się obojętności. Przestań pozwalać, by cudze oczy definiowały twoją historię. Twoja rana jest prawdziwa, twoja cisza jest prawdziwa, a twoje przebudzenie też będzie prawdziwe. Nie możesz już wiecznie czekać na kogoś, kto zauważy. To ty musisz zauważyć. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz. Tylko uznaj. I kiedy nadejdzie ten dzień, kiedy cisza pęknie, to nie będzie słaby dźwięk. To będzie huk. To będzie fala. To będzie głos, którego nie da się uciszyć. Twoja cisza była krzykiem, twoja rana była dowodem, a twoje przebudzenie będzie trzęsieniem ziemi. Czy to już czujesz? Czy czujesz, że twoja rana woła o głos? Czy czujesz, że nie możesz już dłużej nosić ciężaru ciszy? Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz, tylko uznaj. I pamiętaj, nie jesteś obojętna. Nigdy nie byłaś. Twoje milczenie nie było pustką. To była rana. I ta rana jest dowodem, że w tobie płonie coś, czego świat jeszcze nie rozpoznał. I nadejdzie dzień, kiedy świat usłyszy, a wtedy nie będzie już ciszy. Oznacz kogoś, kto powinien to usłyszeć. Twoje ciało już zdradza prawdę, zanim ją nazwiesz. Każdy drżenie dłoni, każdy przyspieszony oddech, każde przebudzenie o czwartej nad ranem, gdy cisza świata miażdży cię od środka. Milczenie, które miało cię chronić, zaczęło cię więzić. Staje się murem, którego nie można przebić, choć w środku ciśnienie rośnie jak lawa pod ziemią.
Czujesz to. Czujesz, jak rana pulsuje, niby nikt jej nie widzi, a jednak to ona rządzi twoim rytmem dnia i nocy. Wiesz już, że to nie przejdzie samo. Rana nie znika, kiedy się ją ignoruje. Rana nie znika, kiedy ją przykrywasz kolejnymi warstwami codziennych obowiązków, uśmiechów i pozornych wszystko dobrze. Rana rośnie w ciszy. To właśnie tam, w środku, w najciemniejszym zakamarku dojrzewa. Insomnia, która nie mija. Węzeł w gardle na spotkaniach. Unikanie kontaktu wzrokowego, kiedy temat sięga za głęboko. To nie są tylko symptomy, to są sygnały. Ciało woła, bo usta milczą. Ciało staje się twoim językiem, którego nie da się już zatrzymać. Płynie przez nie komunikat, którego boisz się wypowiedzieć na głos. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz. Tylko uznaj. Wiesz, gdzie najbardziej boli? Tam, gdzie nikt nie patrzy. Wewnątrz twojego ciała. W twojej pamięci, która nie daje ci odpoczynku. Milczenie stało się twoim cieniem. A cień rośnie, gdy światło próbuje się do ciebie dostać. I ten cień mówi więcej o tobie, niż wszystkie twoje słowa razem. Ty już wiesz, że milczenie nie jest neutralne. Ono zostawia ślady. Na twoim ciele, na twojej duszy, na twoim spojrzeniu. Ci, którzy mówią, że jesteś zimna, nie mają pojęcia, jak wiele energii kosztuje cię to, by nic nie powiedzieć. Zaczynasz rozpoznawać wzór. To nie przypadek, to nie taki dzień, to struktura, to mechanizm, który powtarza się raz po raz. Cisza jako pancerz, cisza jako broń, ale także cisza jako więzienie. A teraz słyszysz wewnętrzny głos, który mówi dość, oddychaj, nie musisz odpowiadać teraz, tylko uznaj. Bo jeśli nie nazwiesz tej rany, ona będzie wciąż rosnąć. Jeśli nie zdejmiesz tej maski, będziesz się dusić pod ciężarem ciszy. A twoja dusza nie przyszła na ten świat, by dusić się w milczeniu. Twoja dusza przyszła, by być słyszana. Czy to zaczyna do ciebie docierać? Że cisza, którą uważałaś za swoją ochronę, staje się twoim ciężarem? Że rana, którą przykrywasz ciszą, staje się twoim znakiem? Jeśli to rozpaliło w tobie znak, skomentuj znak. Idźmy dalej. I tu przychodzi pierwsza prawda, której długo unikałaś. Twoje milczenie nie było przypadkiem, to wzór, powtarzający się w każdej sytuacji, gdy ból podchodził za blisko. Zawsze wtedy zamiast krzyczeć, zamykałaś się. Zawsze wtedy zamiast wyrzucić z siebie ciężar, trzymałaś go w środku. I świat nauczył się czytać twoje milczenie jako obojętność. A ty zaczęłaś nosić to, co nie należy do ciebie. Cudze interpretacje twojej ciszy. To nie była obojętność, to była rana. Teraz rozumiesz, twój organizm krzyczał, kiedy ty wybierałaś ciszę. Twoje serce waliło, kiedy twoje usta milczały. Twoje ciało domagało się prawdy, ale ty wciąż nakładałaś warstwy ciszy, żeby nie zostać odrzucona, ośmieszona, niezrozumiana. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz. Tylko uznaj.
Bo oto odsłania się ukryty wzór. Cisza jako pancerz i rana jako dowód. Cisza, która miała być twoją tarczą, staje się twoim więzieniem. Rana, która miała być niewidoczna, staje się twoim znakiem. Teraz stajesz na granicy decyzji. Już nie da się udawać, że tego nie widzisz. Już nie da się powiedzieć, że to tylko zmęczenie. To jest struktura. To jest wzór, który powtarza się, dopóki go nie przerwiesz. A pytanie, które staje przed tobą, jest ostrzejsze niż miecz. Co waży więcej? A. Powiedzieć prawdę, czy B. Utrzymać ciszę? Skomentuj A albo B i powiedz dlaczego. Idźmy dalej. Twoje milczenie było twoją tarczą, ale teraz musisz spojrzeć na to, co za nią ukrywasz. Ominięcia, które udawałaś, że nie istnieją. Prawdy, które zakopałaś głęboko. Wmawiałaś sobie, że to nic, że to przejdzie, że jeszcze chwila i rana się sama zamknie. Ale ty wiesz, że to nieprawda. Każde przemilczane zdanie stawało się cegłą w murze. Każde udawane „jestem silna” zakrywało ranę, ale nie leczyło. To był autooszust. I ten autooszust stał się częścią twojego codziennego języka. Nie chodzi tylko o to, co nie powiedziałaś innym. Chodzi o to, czego nie powiedziałaś sobie. Każde dam radę bez podstawy. Każde nic się nie dzieje wypowiedziane, gdy w środku walił cię piorun. Każde spojrzenie w lustro, w którym zobaczyłaś kogoś, kto milczy i udawałaś, że to wystarczy. Insomnia, która nie przechodzi. Węzeł w gardle podczas spotkań. Unikanie spojrzeń, gdy temat uderza zbyt głęboko. To są świadkowie twojej prawdy. To są znaki, które domagają się, byś już nie udawała. Bo autooszust staje się więzieniem, z którego nikt cię nie uwolni. Nikt poza tobą. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz. Tylko uznaj. Długo czekałaś, aż ktoś zauważy, aż ktoś zdejmie z ciebie ciężar. Ale to nigdy nie przyjdzie z zewnątrz. Nikt nie może wejść do środka i nazwać tego za ciebie. To jest twoje powołanie, twój moment, twój wybór. Wiesz już, że cisza nie jest neutralna. Cisza zmienia twoje ciało. Cisza karmi ranę. Cisza pogłębia mrok. A mrok nie cofnie się sam. Musisz zdecydować. Albo dalej nosisz to więzienie, albo wreszcie je rozbijasz. I to jest ten punkt, którego nie da się uniknąć. Wybór nie jest już luksusem, wybór staje się koniecznością. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz, tylko uznaj. Bo kiedy przychodzi moment prawdy, nie ma już drogi powrotnej. Twoja dusza już nie pozwoli ci się oszukiwać. Nie pozwoli ci zasypiać, kiedy wszystko w tobie woła o przebudzenie. To właśnie teraz zaczyna się twoja eskalacja. To teraz nazywasz autooszust i mówisz mu wprost: nie będziesz już moim językiem.
Milczenie nie będzie już moją maską. Rana nie będzie już moim wyrokiem. I tu rodzi się twoja decyzja. Oddajesz ciszę, oddajesz maskę, oddajesz więzienie i zostajesz sama przed sobą. Bez ucieczek, bez pozorów, bez kłamstw. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz. Tylko uznaj. A kiedy to zrobisz, przyjdzie punkt kulminacyjny. Punkt, którego boisz się najbardziej. Punkt, w którym nie ma już powrotu. To chwila, w której twoja rana staje się twoim świadectwem. Nie dowodem słabości, ale dowodem życia. To chwila, w której cisza pęka. I nie wychodzi z niej szept. Wychodzi głos. Głos, który był więziony przez lata. Głos, którego bałaś się usłyszeć. Głos, który jest twoją prawdą. I kiedy ten głos wychodzi na świat, to już nic nie będzie takie samo. Bo nie możesz wrócić do ciszy, nie możesz udawać, że nie wiesz, nie możesz zakopać tego, co już się wydobyło. To jest moment duchowego przesilenia. Moment, w którym albo pozwolisz, by twoja rana stała się początkiem nowego życia, albo zostaniesz w więzieniu ciszy. Ale ty już wiesz, że więzienie cię zabijało. Więc wybór jest tylko pozorny. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz, tylko uznaj. To jest twoje przebudzenie. Punkt, w którym rana staje się głosem. Cisza staje się światłem. I wszystko, co próbowałaś ukryć, staje się siłą. Czy czujesz to? To jest ogień, którego nie da się zatrzymać. To jest fala, która nie cofnie się już do źródła. To jest twoja prawda, której nie da się uciszyć. I teraz pytanie dla ciebie. Czy kiedykolwiek zaufałaś i żałowałaś? Bez imion, czego się nauczyłaś? Idźmy dalej. Bo to jest właśnie sens tego momentu. Zaufać znowu. Najpierw samej sobie, potem prawdzie, potem życiu, które przychodzi, by cię wyzwolić, ale pamiętaj, to nie koniec, to dopiero początek. Rana nie znika w jednej chwili. Cisza nie zamienia się w głos od razu. To proces, to podróż. Ale dziś zrobiłaś krok, którego nie można cofnąć. I to jest największe zwycięstwo. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz. Tylko uznaj. Twoja rana nie jest już wrogiem. Twoja cisza nie jest już więzieniem. To wszystko staje się drogą, a droga nie kończy się tutaj. Ona dopiero się otwiera. I może jeszcze długo będziesz czuła ciężar. Może jeszcze nie raz wróci insomnia, węzeł w gardle, unikanie spojrzeń. Ale teraz będziesz wiedziała, to nie jest kara, to nie jest słabość. To są znaki, że proces trwa. Insomnia, która nie przechodzi, węzeł w gardle podczas spotkań, unikanie spojrzeń, gdy temat uderza zbyt głęboko. To nie są twoi wrogowie. To są świadkowie, że rana się goi. To są świadkowie, że cisza już nie ma władzy.
To są świadkowie, że życie wraca. A droga, którą wybierasz, nie kończy się w tym zdaniu. Ona idzie dalej, w twoich decyzjach, w twoich słowach, w twoich krokach. I dlatego powiem ci to teraz. Nie bój się otworzyć ust. Nie bój się spojrzeć prosto w oczy. Nie bój się powiedzieć prawdy, nawet jeśli drży ci głos. Bo to właśnie ten drżący głos jest najprawdziwszy. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz, tylko uznaj. Jeśli ta wiadomość miała sens dla ciebie, zasubskrybuj. Chcesz kontynuacji? Napisz: chcę część dwa. A jeśli to naprawdę cię przeszyło, jeśli jedno zdanie przypomniało ci wszystko, co próbowałaś zapomnieć, to nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Zasubskrybuj tutaj, bo następne nagranie dotknie miejsc, których nikt inny nie ma odwagi dotknąć. Skomentuj to, co bolało najbardziej. Napisz duszą bez filtra. I podziel się z kimś, kto także musi obudzić się z tego kłamstwa. To nie jest tylko nagranie, to jest lustro, a wielu ludzi musi się w nim zobaczyć.